Dzień dobry widzowie, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj po pierwsze przez cały tydzień ostatnio padało, było pochmurnie, więc taki gorszy mood, ale trafiliśmy w końcu na słoneczko, więc od razu wybyliśmy z domku. No i lecimy teraz na mecz hiszpańskiej A-klasy, więc zobaczymy, jaka jest różnica w poziomie. Idziemy do tej drużyny, z którą ja teraz trenuję, tylko ja trenuję z rezerwami, a to jest pierwsza drużyna, więc jestem turbo ciekawy, jaki to jest poziom. Dawaj hajs. Trzeba wypłacić hajsiwo, bo wstęp się płaci normalnie, tam 3 albo 5 euro za osobę, takie wiecie, symboliczna cegiełka, ale dwie kawy to są, tak? Dwie kawy. Hola.
Hola.
Dos entradas?
Safe, safe, watch me isolate, lay, watch me isolate, ayy, watch me isolate. Whoa. Clear out the room, I'm coming through, they wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill, I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and my team.
Dobra. Dobre.
No i proszę,
Siedzi.
<laughs> Dawaj, Rafa, no.
To było ładne.
Pierwsze spostrzeżenia, jeden sędzia, mega dziwne, bo może to wywoływać spory. Po drugie, bardzo wysokie tempo, intensywność, dużo walki. Boisko jest też małe, więc to też prowokuje sytuację. Ale tak się mówi, że tutaj fizycznie są gorsi czy coś, ale naprawdę jest mocno. To jest niby, wiecie, a-klasa, a są, no nie ma kogoś z brzuszkiem na przykład, nie? Jest cały czas na sprincie pressing, cały czas walka, cały czas przepychanki, naprawdę jest mocno, jeżeli chodzi o fizykę, nie? No był pchany, był pchany. Dobra, trochę się rozluźniło już, trochę jest lepiej. Zdarza się, że jest laga grana, jak to u nas, ale ta laga jakoś tak zawsze jest taka zaplanowana w jakiś konkretny sektor, gdzieś tam zawsze próba zagrania na napastnika, na skrzydło. To nie jest takie wybicie w ciemno, tylko takie z jakimś zamysłem, z jakimś pomysłem, żeby coś jeszcze z tego zrobić, jak już trzeba wybić. Pierwszy? Oj, oj, oj. No to było całkiem przyjemnie zagrane, widzicie. Odbiór, rozegrane do boku, fajnie, fajna akcja. Kurde, no jest różnica i w intensywności, i w jakości. Wiadomo, jest też dużo walki, no bo jest małe boisko, mało miejsca, ale jak już się coś dzieje, to naprawdę jest ta jakość i widać to. I zresztą zobaczcie na trybunkę, nie, ile ludzi jest, to jest A-klasa, A-klasa. Fenomen, ale powiem wam, że w takiej miejscowości mieszkać, grać sobie w takim klubie, może nie jest to kariera jak Ronaldinho, ale można mieć z tego przyjemność. Ale dał, ale dał. Luta, luta. No właśnie, jak patrzyłem sobie na Facebooku poprzednie wyniki tej drużyny, to wszystko 0-0, 1-0, tak wszystko na styku, bo oni ogólnie są liderem, a tutaj dzisiaj się szykuje pogrom, więc nie narzekam, nie narzekam, nie powiem, że nie. Aj. Oj.
Dobre. Oj. Co pokręcił gościem? Ojajaj. Oj, oj, oj. No, mógłby dać. Mógłby dać imo. Czy mogłaby? Co ciekawe, przed chwilą była sytuacja, gdzie mógł być karny, gdzieś tam można by dyskutować. No więc bardzo stykowa sytuacja, a nikt jakichś takich wielkich pretensji do sędziny nie miał. To jest fajne, fajne dosyć, fajne. I tu tak z dwie, trzy takie sytuacje były. I właśnie pomimo tego, że jest jeden sędzia, więc wiadomo, że te decyzje czasami będą kontrowersyjne, bo mniej widzi jeden sędzia niż trzech, to nikt się nie pruje do tej sędziny i to jest, nie wiem jaka kultura sędziowania tutaj jest, może jakieś większe kary są, ale sędzina ma w miarę spokojne życie póki co. Tak dla pewności sprawdziłem, bo mamy 4-0, z kim oni grają, to jest szósta drużyna w tabeli, więc to nie są wcale żadne bolki. No i jak widzieliście, to nie jest tak, że po wylewach jakiś, że ktoś się machnął w piłkę, ktoś, nie wiem, strata jakaś stopera, czy coś takiego, te bramki wpadały, tylko to wszystko było takie w miarę stworzone, w miarę wszystko w tempie i tu widzicie, wszystkie sytuacje są stykowe, ta drużyna druga też potrafi grać w piłkę. Mnie to dziwi, że to jest wszystko tak na styku, a tutaj 4-0, nie? To wcale nie musiałoby tak wyglądać, no ale póki co grad bramek i czekamy na kolejne. Wygra. Close. Stoper w ogóle jakiś szef. Aj. A ja. No krajobraz z tej strony muszę powiedzieć, że jest troszeczkę delikatnie lepszy. I kurde, no sama przyjemność na takim stadionie grać. Ja pierdzielę, kibice, pogoda, widoczki, wszystko, totalnie wszystko. Luta.
Dobre. Szybszy. No, druga połowa już dużo bardziej wyrównana, ale kurde, co sobie grają czasami, co jest jakość, co jest intensywność, jest 50-60 minuta, cały czas pres, cały czas nieodpuszczanie, nie ma czegoś takiego, że ktoś ma dużo czasu, że ktoś ma tyle miejsca, że może zrobić wszystko. Cały czas jest presja przeciwnika i bardzo mnie to intryguje, jak jest tak wyrównany poziom na siódmym poziomie rozgrywkowym, bo tutaj nie ma kogoś, kto, nie wiem, nie umie kopnąć prosto piłki, czy wiecie, takich dysproporcji między poziomem, tylko wszyscy mniej więcej widać, że są naprawdę wyszkoleni. To jak tu się przebić, nie? Jak tu się wyróżniać? To jest... Bardzo mnie to fascynuje, bo w Polsce tam gdzieś do czwartej ligi to te dysproporcje jeszcze się bardzo zdarzają, a tutaj już teraz widać, że to jest mega wyrównane, więc szok. Oczywiście to, co ja mówię, to jedno, ale pokażę wam jak najwięcej zagrań i wy też możecie napisać w komentarzu, co sądzicie, jakie są wasze spostrzeżenia, czy widzicie te różnice, bo nie każdy to zauważy, nie? Bo to teoretycznie no mecz jak mecz, ale ja jestem w szoku, naprawdę, w głębokim. Ajajaj. Oczywiście teraz jesteśmy tutaj, to atakują bardziej tam, nie? Wiem też, że będzie kupę pytań o to, jak tam sytuacja z klubem, no to ja tutaj trenuję sobie z tą drugą drużyną. Pierwsza drużyna sobie właśnie gra, jak widzicie, jest poziom niesamowity i nie wiem, czy uda się zagrać, bo dostałem takie info. Nie wiem, czy jeszcze to jest w 100% legitne info, ale podobno 100 euro się płaci za zagranie sezonu. I zostało tam 7 meczów, plus podobno dużo osób sobie tylko trenuje, a nie gra meczów, ponieważ wiedzą, że nie graliby, więc bez sensu im płacić to i tak dalej, skoro by siedzieli na ławce. No i pytanie też dla mnie, czy jest sens, czy w ogóle miałbym szansę zagrać w meczu. No i została końcówka sezonu, nie? To pytanie, czy jest to sens płacić. Tak. Dobra konterka. Wygrać nie. O. No idzie teraz faul, chłop wyciął chłopa i zero jakichś spin, przepychanek, szarpaniny, wyzywania, zero w ogóle tego. A jeszcze jest to, że czasami jedna drużyna robi akcję i zbija sobie napastnik z obrońcą piątkę, że powalczyli fajnie czy coś. Kurde, taka inna atmosfera. Nie wiem, czy na taki mecz trafiłem po prostu, ale nie ma w ogóle takiej spiny. Kibice też nie wyzywają, że wywiozą sędziego czy coś. Nie wiem, to totalnie inne odczuwanie futbolu, serio.
Dobra, ja myślałem, że trener dostał żółtą kartkę, a to jak są zmiany, to główna sędzina musi zapisywać to na karteczkach po prostu, bo nie ma bocznych sędziów, więc zazwyczaj u nas to boczny sędzia ogarnia zmiany, nie? A tutaj główny musi to robić, więc musi przybiec, wyciągnąć kartkę, spisać to. Kurde, dziwnie, strasznie dziwnie, ale ciekawe w sumie. No. O! Zobacz, ważniejsze. No ciekawe, ciekawe. Ja to szczerze nie kumam, bo tu jest jakaś decyzja, że spalony czy faul czy coś, jest 3 sekundy i grają dalej. Zero w ogóle gadki. A ja nawet będąc na trybunie mam takie, że są stykowe sytuacje, że kurde, że mam ochotę coś krzyknąć, że źle, że błąd, że inna decyzja, nie wiem, z czego to wynika. I może właśnie to jest ta różnica, że oni się skupiają tylko na grze, nie? Że jakby w sumie może ostatecznie to nie jest ważne. No jak wiecie, no może jakby był stykowy mecz, to też by było inaczej. Ciężko powiedzieć, ale nie jestem w stanie tego zrozumieć, serio. Tutaj była mega stykowa sytuacja, moim zdaniem nie było spalonego, a chłopy postawili piłkę, grają dalej. Wszyscy jest, a dobra.
Ale to w sumie decyzja to decyzja, no co mają zrobić?
No w zasadzie tak.
Jakby to jest tracenie energii tylko na wykłócenie się z sędzią.
No tak, ale wiesz. Nie no, ten stoper to jest fenomen jakiś. Leć, leć. Dobra. Solo. Krzyczą kibice Primera, żeby z pierwszej uderzał, a on chciał po koleżeńsku chciał podać, no i niestety ta druga połowa nie jest aż tak obfita w bramki, ale i tak wciąż sporo przemyśleń związanych z tym futbolem tutaj. Idzie. Dobre. Dobre, do... Nie, jak? Na pewno nie było teraz. Dobrze widzowie, wracamy. Bardzo dużo refleksji dotyczących futbolu po tym dzisiejszym meczu. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem. Mam nadzieję, że się fajnie nagrało, że taki odcinek wam się spodobał. Subskrybujcie, zostawcie łapę w górę.
Hello!
Hello! Yeah.
¿Cómo te llamas en YouTube?
Lis pola karnego.
¿Cómo?
Lis pola karnego.
A ver, espera, que lo busque.
Yeah, see. Yeah.
Tío, ¿cómo sabía, yo sabía.
Yo vivo Cullera.
Blog diario.
No problem, no problem. No problem.
<laughs> Bye.
Ciao, ciao.
Bye!
No i widzowie, tak się trzaska hajs z YouTube'ów, no. Po prostu hiszpańskie wyświetlenia. W euro będzie trzeba zarabiać, trzeba będzie napisy dodawać do filmów. Tak trzeba żyć, a w Polsce to biedackie stawki są, to tak trzeba po prostu na, wiecie, europejski rynek wyjść. Tak, oczywiście możecie dać swoje przemyślenia, jakie wnioski, co ciekawego zauważyliście, jakie różnice między waszymi ligami, waszymi drużynami, bo to, co ja gadam, to jest tylko moja opinia, jestem ciekaw waszej, więc dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Yo!